Witam w kolejnym odcinku naszych przygód. Dzisiaj jesteśmy nad jeziorem. Jezioro, na którym nigdy nie łowiliśmy. Postanowiliśmy zrobić taki jesienny rekonesans, zobaczyć, jak to wygląda, jakie rybki tutaj są. Nastawiamy się na złowienie okonia, szczupaka, chociaż jesteśmy na tym jeziorze pierwszy raz, nie znamy tego jeziora, nigdy na nim nie łowiliśmy, ale mimo tego spróbujemy coś połowić. Mam ze sobą dwa zestawy, jeden zestaw okoniowy, drugi zestaw pod szczupaka. Będziemy próbować łowić na gumy, na blachy, na obrotówki. Jezioro, na którym się znajdujemy, jest bardzo głębokie. Tu kilka metrów od brzegu już jest około dwóch metrów wody i powyżej. Wzdłuż linii brzegowej rosną drzewa, uchroni nas to troszeczkę przed wiatrem. Również wzdłuż linii brzegowej już w wodzie są zatopione konary, gałęzie i właśnie w takich miejscach wzdłuż brzegu będziemy próbować łowić te ryby. Jak mówiłem wcześniej, jezioro jest bardzo głębokie. Tutaj około dziesięć do piętnastu metrów od brzegu na dnie znajduje się moczarka, a więc yy, będzie nam to utrudniało troszeczkę łowienie, ponieważ nie będziemy mogli zostawić przynęt yy, przy dnie, ponieważ od razu będą zaczepy. Ale myślę, że jakieś przynęty bierzemy takie, aby nad tą zatopioną moczarką yy, udało je się przeprowadzić. Ja zaczynam łowienie na gumę, yy, gramatura dwanaście gram. Jeżeli będzie za lekko, to przezbroję się na cięższą. Myślę, że będzie w sam raz tutaj na to łowisko. Zaczynamy łowienie od narożnika jeziora. Akwen jest całkiem spory, ale plusem jest to, że wędkarze, którzy łowią na zasiadkę, spławikowcy, porobili kładki i praktycznie co kilkadziesiąt metrów jest eleganckie dojście do tafli. Tafli wody, nie trzeba się przez żadne krzaki przedzielać. Wszędzie się można dorzucić. Woda kryształ. Łowimy teraz w trzcinach, mając nadzieję, że tu będzie szczupak. Jak już wcześniej mówiliśmy, no jest to nowe, jednak nowe dla nas łowisko. Nigdy tu wcześniej nie łowiliśmy. Dzisiaj tak naprawdę badamy, co kryje woda. Będziemy się starali coś wyło- wyłowić, ale tak naprawdę na efekty nie liczymy, bo trzeba się do takiego łowienia przecież przygotować. Przyjechaliśmy tak naprawdę z partyzanta, wzięliśmy z sobą przynęty szczupakowe, mamy kilka, mam, Tomek ma kij okoniowy, ale nie wiadomo, czy, to, czy tutaj gdzieś okonia będziemy mogli znaleźć. Próbujemy, zobaczymy, co będzie. Sam fakt nad nową wodą już jest ciekawy. Odstawiliśmy na razie Odrę, sprawdzimy to jezioro. Przemieszcza się w stronę jeziora. Tutaj w zatoce nic nie było. Spróbujemy tam głębiej, może tam coś będzie.
Na razie łowię na obrotówkę. Będę próbował na tą przynętę i będę w czasie łowienia zmieniał na różne wabiki, aż może się w końcu wstrzelimy w to, na co ryba będzie reagowała. Dobra, jadę dalej. Trzeba się przemieszczać, trzeba szukać ryb. Kolejna kładka po drodze. Na tą da się wejść, bo chyba kilka, trzy czy cztery minęliśmy, gdzie nie było możliwości wejścia na nie. Pozrywane, tylko patyki. Strach po takich chodzić. Jednak bezpieczeństwo też jest ważna kwestia. Nie ma co ryzykować. Czasami warto przejść większy kawałek jeziora. Na pewno trafimy na normalną kładkę. Jezioro bardzo głębokie, bo ten przy, przy samym brzegu jest naprawdę spora jama. Łowię z opadu główką dwanaście gram, bo jest bardzo głęboko. Miałem przed chwilą mocne pociągnięcie wędką. Tak, widać po śladzie po gumie, że był to szczupak. I na ogonku też jest ślad. Czyli coś się dzieje, trzeba rzucać dalej. Nie wciął się, bo chwycił tylko za ogonek chyba. I za pół przynęty. Do haka nie doszedł. Zobaczymy, może powtórzy. Zmieniam przynętę, łowiłem obrotówkę, ale Tomek ma przed chwilą piękne branie na, na gumę. Teraz warto się przezbroić. No, spróbujemy może na to. Branie było z opadu, czyli trzeba dzigować. Już jest dobrze, bo jakiś kontakt z rybą był chociaż. Też miałem branie przed chwilką. Tutaj jest ciężko, bo na, na dnie jest moczarka i ciężko rozróżnić branie od, od tego, czy przynęta wchodzi w zaczep. No zobaczcie, właśnie miałem, o, przed chwilą jakiś szczupak chyba złapał. Ryba musiała złapać za sam ogonek, bo tylko końcówka jest skubnięta. I tutaj z boku są jeszcze poprzeczne nacięcia, czyli definitywnie szczupak. Zmienię przynętę, bo jeżeli łapie za ogonek, to też może być jakiś problem. Albo w pracy przynęty, chimeryczne brania. Założę, mam takiego fajnego jerka. Wolno tonie, ale w wodzie przepięknie. Ten chwościk tutaj przy kotwicy to w wodzie wygląda tak, jakby imitacja sączącej się z rybki krwi.
Zmieniamy łowisko. Kładek jest sporo. Kilkanaście rzutów na jednej i następna. Szukamy, gdzie będzie ta ryba. Okolica bardzo malownicza. Jezioro jest około dwudziestu kilometrów od naszego miejsca zamieszkania. Fajne jeziorko, takie widać, że zagospodarowane przez wędkarzy. Co jakieś, co ileś metrów kładki ze stanowiskami, nie trzeba się przedzierać przez krzaki. Bardzo fajnie, fajnie się łowi. Można tu odpocząć. Idziemy i szukamy ryb. No, to jest właśnie to, o czym mówiliśmy. Cały czas coś się czepia do, do naszych przynęt. No to nic, nie można się poddawać. Łowimy pomimo licznych zaczepów. Chłodno się zrobiło. Wiatr zaczął mocniej wiać. Padał deszcz, ale to nic. Zmieniliśmy stronę jeziora. Jesteśmy teraz po, na, po przeciwległej stronie do, do miejsca, gdzie łowiliśmy ostatnio, przed chwilą. Kładki porozkładane mniej więcej na takiej samej szerokości jak tam. Widać, że wędkarze się przyłożyli. Wygodnie się łowi. Kładek tutaj jest zdecydowanie więcej niż po tamtej stronie. Większy odcinek linii brzegowej można łowić. Ta strona jeziora zdecydowanie różni się od tamtej. Po pierwsze nie ma trzcin, tam były pasy trzcinowisk, tutaj ich nie ma. Tutaj jednak jest dużo więcej fajnych, ciekawych miejscówek z punktu widzenia szczupaka i okonia. Zatopione gałęzie, kłody. Tutaj jednak szybciej można stracić przynętę niż tam. Już dwa zaczepy takie konkretne miałem. Niestety, niestety jedna przynęta została, jedną udało się wyjąć. Głębokość podobna. Są miejsca, gdzie jest naprawdę bardzo, bardzo głęboko. Nie, mo no nie można się doczekać, kiedy przynęta padnie do dna. Ale są też wypłycenia. No i oczywiście na dnie pełno wodorostów. Nowe łowisko ma swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że jest nowe, nieznane. Woda, woda piękna. W każdej chwili można nas zaskoczyć rybą. Ładną, okazałą rybą. A minusem jest to, że tej wody tak naprawdę nie znamy. Uczymy się tu dopiero łowić. Poznajemy miejscówki, badamy dno, sprawdzamy, gdzie co siedzi, jak jest ukształtowane. Dłubiemy, mówiąc krótko, ale z pewnością tej wodzie trzeba dać jeszcze nie jedną szansę.
Być może warto tu się wybrać łodzią, wziąć echosondę, poszukać jakichś podwodnych górek. Może siedzą tutaj naprawdę wspaniałe okazy. Najczęściej łowię techniką opadu, główka dwanaście gram, tak jak Tomek, obstykuje dno. No wiadomo, są te problemy z tą czynnością podwodną, ale jakieś mam, mamy przeczucie, że akurat tam właśnie stoją szczupaki. Agresywny kolor jak na takie łowisko, ale trzeba próbować wszystkiego. Zaczynamy odwiedzać nowe łowiska, jakie mamy w okolicy. I w przyszłym sezonie chcemy się też na tym skupić, że nie tylko Odra, bo macie przykład, mamy piękne jezioro całkiem niedaleko, podobno rybne i pewnie ci, którzy tutaj często łowią, byliby w stanie nawet dzisiaj coś pięknego wyjąć. Tak to jest, jak ktoś zna swoje łowisko. Dlatego też planujemy się przebranżowić i przynajmniej kilka razy wyskoczyć nad jezioro po nowe wrażenia. Siedząc sobie na kładeczce nad jeziorkiem, przypomniała mi się pewna przygoda z Nadodry całkiem, która, która miała miejsce całkiem niedawno. Rzućcie sobie okiem. I patrz, co się dzieje. Sum chyba.
Sumisko chyba będziesz miał, tak. Do ciebie płynie?
W tym prądzie wziął.
O, ciągnie. Ile masz linki? Starczy ci?
No właśnie ta linka taka niepewna.
Ale muruje. Ciekawe, czy jest podczepiony, czy...
No właśnie, dobre pytanie. Bo w opadzie było walnięcie, wiesz? Dobrze było, żeby on troszkę jako tutaj może wyciągnął na spokojną wodę.
No spróbuj.
Ale wali po, po tym. Patrz, jak odjeżdża jeszcze. Się zachowuje tak, jakby nawet nie wiedział, że jest podczepiony, wiesz? Nie wiadomo, co to jest.
Żeby tylko nie poszedł w nurt, bo jak pójdzie ci znowu w nurt, to już go nawet nie zdążysz.
Wiem.
On się tam znowu wybiera.
Wybiera się, tak widzę, widzę.
No. Czekaj, podkręcić trzeba.
Ale żeby ci nie pękła linka. Gdzie jest?
Przed nurtem. Nie, nie, nie utrzymam go, pójdzie w nurt.
Musisz tam iść.
Pójdzie w nurt, no.
Idź tam, idź, idź, idź za nim.
No nie udało się niestety.
I musisz na koniec główki chyba iść.
Po, poszedł.
Poszedł?
Tak. Nie, jeszcze...
Jest?
Nie wiem.
Zaczepie?
Chyba zaczep. Po lince nie widać, żeby to był sum, bo nie ma ani śluzu, ani nic. No dziwna sprawa. Zdecydowanie coś było podcięte.
No niestety nie udało się wyholować, bywa i tak.
No.
Przynęta utkwiła w zaczepie. I ryba się wypięła.
W złym miejscu, w złym miejscu wziął, bo to jednak tutaj jest nurt. Tam go znowu nie mogłem odciągnąć. No tak bywa. Łódź to wygoda, jakby nie było, ale łażenie z brzegu ma swoje uroki. No tutaj niestety się dojść nie da, bo jest kładka całkiem połamana, nie będę ryzykował. Trzeba szukać innego wejścia. Idziemy dalej. Rozpadało nam się. No typowa pogoda jesienna, nie da się, nie da się ukryć. A ryba powinna brać, ale nie chce. Jest jeszcze jedna kwestia, o której dzisiaj nie wspomnieliśmy. Dzisiaj jak rano sprawdzałem, był gwałtowny spadek ciśnienia. To też może być przyczynkiem tego, że ryba nie chce brać. Na coś winę trzeba zrzucić. Są miejsca nad tym jeziorem, gdzie, gdzie jest naprawdę bardzo dużo wody, ale są też takie jak tutaj, że, że widać dno, pomimo że przed, przed oczami jest gdzieś z półtora metra. Woda jest piękna, kryształ, czyściutka. Niektóre stanowiska przygotowane przez wędkarzy to można powiedzieć nawet dzieła sztuki, bo widać, że się przełożyli. I mościk, i barierka. Jest nawet na czym usiąść. Kładka stabilna. Naprawdę fajna sprawa. No tak, jeżeli ktoś tu często przyjeżdża, ma swoją miejscówkę, to musi być na niej wygodnie. Widać, że już troszeczkę ząb czasu ugryzł tą kładkę, ale nabrała jeszcze większego uroku.
Obeszliśmy kilka kładek. Mało czasu mieliśmy w sumie dzisiaj, bo tylko dwie godziny. Krótki wypad na te rybki. Fajne łowienie, urokliwe. Na pewno w przyszłym sezonie, tak jak Paweł wcześniej powiedział, będziemy chcieli tutaj przyjeżdżać na to jeziorko wiosną, latem. Próbować połowić drapieżniki, jakieś szczupaki, okonie. Weźmiemy łódkę, można tu pływać łodzią jedynie na silniku elektrycznym bądź na wiosłach.
Spróbujemy z łódki, weźmiemy echosondę, zobaczymy, czy w tym jeziorze są jakieś e, zatopione wyspy, dołki, wypłycenia. Tam może być właśnie stanowisko ryb drapieżnych. Ogólnie jeziorko bardzo fajne, technicznie dosyć trudne, bo sporo zatopionych drzew, ale na takich jeziorach najczęściej są ryby. Dzisiaj był jakiś kontakt z rybą, gumy mieliśmy pocięte, ale żadnej nie udało się złowić, ale chociaż i to cieszy. Zmienialiśmy przynęty na różne kolory, różne gramatury. No niestety nie było tych ryb, które chcieliśmy. Okonia całkowicie odpuściłem, ponieważ bardzo głęboko jest tutaj. Nawet nie wziąłem takich ciężkich główek, miałem później miałem leciutkie główki, jeden dwa gramy to za lekko, tutaj minimum to sześć siedem gram na taką okoniówkę. Jeszcze przyjdzie czas na te grube okonie. Na pewno się w jakiś sposób do nich dobierzemy. Ale się przepiękna flauta zrobiła. Wiatr ustał. Nic, żadnej fali. Nowe miejsce, nowa przygoda. Wrażenia fajne, pozytywne. Tak jak mówiliśmy wcześniej, na pewno chcielibyśmy częściej być nad tym jeziorem, robić jakieś filmy z łowienia okoni, szczupaków, może jakichś innych ryb. Fajne jeziorko, urokliwe, technicznie trudne, ale to jest właśnie fajne w spinningu. No niestety dzisiaj nie udało się złowić żadnej ryby, mimo że kontakt z rybą był. Ale na tym polega wędkarstwo. Taki jest spinning, że nie zawsze są ryby, ale bardzo ważne jest to, że jesteśmy nad wodą, że możemy poczuć ten klimat yy, tego jeziorka i to jest świetne. Yy, Tym na dzisiaj już kończymy. Widzimy się już w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, cześć.